Jestem ciekaw, co Dawidek zgotował razem z Bungee. Diables. Ty faktycznie, trening Bungee, ty wrzucił.
To jesteś gotowy?
No, dobra.
Dobra. No to dzisiaj Widzowie z Bungee, możecie zwrócić uwagę.
Faktycznie. Tak, no dokończymy sobie ten.
Z charyzmą. Muszę zrozumieć, to nie może być napisów.
Siemaneczko widzowie, dzisiaj...
Siemaneczko widzowie.
No co?
Mam chusteczkę, a to malutkie cztery nogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę.
Z charyzmą! Ty jesteś Dia Garson, jedzie!
Siemaneczko widzowie, dzisiaj porwałem dwie osoby, robimy napadzik.
Oj, oj, oj.
Jeszcze raz, dobra. Teraz siada, teraz siada.
Widzowie, dzisiaj wprosiłem się do Bungee, przyjechałem na ich ogródek, na ich nagrywki, poprosiłem
Ich? Jakie ich? Jak to jest moje?
Najdłuższe intro w historii polskiego YouTube'a.
To jest moje, nie ich.
To nie jest twoje, tylko twoich rodziców, ty nic nie masz.
A jak jest rodziców, to jest moje.
Zobaczymy, zobaczymy.
Ale masz jeszcze, Nie, bo masz jeszcze tych braci i siostry.
na mnie.
No.
Są spłaceni.
Cześć i czołem wszystkim, dzisiaj przyjechałem do Poznania, do chłopaków, do Bungee na wspólny trening, ponieważ jak wiecie, mamy bardzo dobre relacje, to Twitcha możecie kojarzyć.
Ja o tym nie słyszałem, o tych dobrych relacjach.
Ale...
Diables widział nasz mecz na Mówie, gdzie zwyciężyliśmy
tak,
Biedny Kuba to montować.
15-1. Chciałby się podszkolić i zostać tak dobrymi zawodnikami jak my.
No to od czego zaczyna się trening?
Od żarcia.
Nie ukrywam, dziwnie zaczynać od jedzenia, bo to nie jest tak, że najpierw idziesz ćwiczyć, a potem jesz? Co ty sądzisz?
Wydaje mi się, że powinieneś od razu skakiwać w korki i napierdalać na boisku, a nie...
No bo ja się trochę tego boję, no nie? Taka, wiesz, sytuacja, że wiesz, oni mi teraz...
W tym jestem akurat mistrzem, ja pierwsza część na razie do ogarnięcia.
potem, wiesz, Czemu nie biegasz? Czemu nie biegasz? Szybciej!
No oni chcą cię, wiesz, tutaj od tyłu i żeby jeszcze tutaj utyty.
Jak od tyłu? Dzisiaj chcę wam przedstawić wtyczkę Ale Rabat, wtyczkę, dzięki
Nie no kurwa, teraz on też? Ale rabat. Nie no, sprzedał się.
Oszczędzić czas oraz pieniądze, a w obecnych czasach, kiedy ta inflacja leci w górę, jest to jednak przydatne. Użycie
Dobra, wiem jak działa Ale Rabat, przepraszam Dawid, ale skipnę. Wiem jak działa Ale Rabat. Dobra.
Swoich ulubionych rzeczy.
Powtórz co robisz.
Stawiam.
6 razy zestaw bungee.
A ty chcesz coś?
A jeszcze operator.
No jeszcze jeden zestaw bungee.
To 7.
Co to jest gigabuła? Nie, co to jest za ten? To jest gigabuła, czy to nie jest giga? To jest pasibus?
Burger drugi.
No już nie mogę, zjadłem.
Jak? Ja zjadłem dwa już.
Kulki, burger i tam są jeszcze...
Greg, a Greg, dziękuję za 2 miesiące, drugi rozdział otwierany, dziękuję bardzo.
Co to jest? Nie wiem. Do chaty jeszcze.
Co to jest?
Sosik.
Ale wdupcają, ty.
Na dwa gryzy. Stary, ty masz być wielki, cię masz być nie do przepchnięcia.
Ty grasz gdzie? Na jakiej pozycji?
No bronie.
No.
To jak czołg, jak ściana, mur, jedzie.
Już jestem jak czołg.
Za wolno. No jedz to.
No nie wiem,
Tu wrapa.
Do buzi całe.
Nie mogę, nie mogę.
Dawaj, wsadź mu do ryja. Wsadź mu to do ryja. Otwieraj mordę, otwieraj k***a ten ryj. Gryza. Masz go zeżreć.
Co jest?
A, młody.
Co tak?
Co ty gadasz?
Jedziesz.
Młody, sprzątanko.
Co ty gadasz? A nie miałem być służącym.
I idziemy zajarać.
Ale to jest trening.
Kurwa, to jest trening, po prostu kumasz, masz gotowe na każdą sytuację.
Jesteś normalny, ty zjadłeś, musisz pochodzić. Jedziesz.
Co jest za galeria? To w Poznaniu coś, nie?
Ty, ale to się wyrzuca do kosza, a tacki się tam odstawia.
Biedny Dawid. Wygląda, jakby był, kurwa, jakby się znęcali nad nim.
Kosz masz tam, gdzie siedzieliśmy. Weź to. Wrzuć to do... Nie, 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 bo on się uczy.
Biegiem powiedziałem.
Ale mogę to no spokojnie, już, denerwuj, no.
Stary, jak mamy z Jofo dla ciebie gierkę na przyszłość?
Teraz będziemy zakupywać.
Don't Touch Anything?
Widzowie.
Znam tą gierkę, Zeus.
Kochani, kochani, kochani widzowie, teraz skoczymy sobie do sklepu po outfit, ponieważ został mój outfit bany.
Nie, my skoczymy.
A oni skoczą i wybiorą.
Tylko ty skoczysz i zapłacisz.
Nie,
Ja
Czyja to
my skoczymy.
taką kartę.
A, my.
fioletowa beta? To Bungee?
My, ale nie ty. Siano.
Ja mogę taką kartę?
To jest ich?
Możesz. Dobra, bierzemy piłkę do kosza, kupujemy, idziemy na boisko do kosza. I to jest jego trening. Przecież z niego nic nie będzie, spójrz na niego, przecież oni przegrają, dostaną do... Oni będą drudzy,
Z 15-1.
Moja? Aha.
oni też dostaną z 15-1, bo jest Morko podobny, Morko
Bandury, okej.
Morkokształtny.
kształtny w drużynie, to nie ma szans.
Size 7.
No trochę reluje Bandura.
Nabita. Pompka, pompka.
Dawid!
Przecież jak mu jaja w to chłopie, wygnie go.
<laughs>
2XL.
Ojej.
3XL jest nawet.
3XL. No to dla niego idealnie, bo on normalnie w takich chodzi.
Dobra, dawaj jakieś rękawice.
No nie.
Weź mu 14, żebyś mu łeb łba nie rozkrwawił.
To ja myślałem, że to jest trening piłkarski, a nie bokserski.
Tak.
Co to jest?
To jest serio twój strój.
To jest sukces, serio.
Taki trenowaliśmy.
Tu będziemy 3 razy XL, getry, buty masz.
3 razy XL.
Będziemy trenowali obronę, bo grasz w obronie, więc ja miałem rękawice, ty będziesz się bronił. Skakanka, bo myślę, że...
A czemu koszykówka?
Rozgrzeweczka. Bo jeszcze pierdolę ze mną 1v1, bo to będzie jakby... Najważniejsze jest to, żeby być różnorodnym.
Dobra, nie różnorodny, spójrz na siebie, człowieku.
A ty spójrz na siebie, ty tam ledwie biegałeś.
Chłopie, ty z Lechem przegrałeś w boksie, proszę cię grzecznie, ja zalany Kwieciński, dwukrotny wicemistrzem świata, 2-1, to ciszej, teraz jak do trener mówię.
Bo on jest to jest...
Nie ma nadziei dla ciebie, wyzwałeś go na pojedynek, w piłce nożnej nie ma szans.
Jeszcze masz plus, bo mam rękę złamaną.
Być może dzięki temu
A, czy na Poznanie.
O, jaką masz szramę!
filmowi uda ci się.
Dzięki.
Siema, Kacper Błoński.
<laughs>
Dobra, boisko!
Co to jest? Strój kąpielowy?
To jest strój... Nie, to jest...
Trykot zapaśniczy, kurwa, masz.
Tylko zapaśniczy.
Jezu, jakie auto, ja pierdolę!
Koszulkę ściągaj.
No im się popierdoliło w głowach, widzisz to, co się tam dzieje, pa! Autofriza, jakaś beta, kolejna beta. Tam jeszcze jedna beta, co jest, kurwa?
Koszulkę ściągaj.
Zaraz ściągnę, spokojnie, nie, k***a, nie rozbieraj mnie jeszcze.
Najpierw
Jak to wygląda?
Jak?
Zero jakiegoś k***a jojczenia. Jak on przecież w kosza będzie grał?
Co to jest tego kosza?
O jest.
Dobra, zakład, o co?
Bogole?
10 koła.
O ile chcesz się założyć?
Nie, nie chcę, nie no, dzisiaj się nie będę nie!
10 koła, panowie, o jakąś...
Co on robił, kurwa, z tą koszulką? A bo to jest takie body! O kurwa.
Dzisiaj się nie będę nie!
10 koła, panowie, o jakąś
O
Stary,
symboliczną kwotę, tak?
kurwa.
to jest symboliczne.
O klotka? Człowieku, jak ty w jednego streama wchodzisz i Kubie dajesz 100 subów.
Do, 200 subiektów za
A to życzliwości.
200.
No właśnie.
Ty nie podejdę do góry.
Ale 50, 50 na 50.
O kurwa.
Pasuje?
No ale to wtedy FIFA, jak coś mam rewanż wtedy.
Dobra.
O Boże.
Może go kurwa jeszcze zablokować gdzieś? Nie, nie, nie ma opcji. No nie!
Dzień dobry. O, widziałeś? Ale cię wyśmiali bez
Boże się!
To będzie cały trening odbywany. Zobaczmy, czy dzisiaj siedzi. Pierwszy rzut.
Chcesz tą lodówkę czy nie? Przecież ty nie masz żadnej lodówki Red Bulla, Dawid. Co ty mi pierdolisz?
Kurwa, bo ci...
Tam coś tam kozłuje. Pa!
Ej, ty go rozpykasz.
Ale mam ci ją Nie, nie, ty kurwa, ty nic nie będziesz mi dotykał, stary. Nie, nie, Dawid.
On tylko się zgrywa.
Skakanka, rozgrzewka. Jedziemy, minuta.
Ja pierdolę.
Zepsucie, 10 pompek, jedziemy.
Tak?
Zeszmacili mi Dawida.
10 pompek.
Jedna! Zjedzenie, dopiero co jadłem.
Dalej, dalej, 30. Ała! 20.
No podejdź bliżej, podejdź.
20! 30. 40.
Ale nie!
Boże święty!
Ja nie żartuję. Czas, 50 pompek.
To 5 pompek, tak?
50!
Mówimy.
Mężczyzną bądź, jedziemy.
Kurwa!
<laughs> Dalej, 10 pompek, jedziesz!
Jezus!
Jedna popka, druga popka, trzy popki, cztery popki, niżej, 5, 6,
Jezus!
No co ty mówisz?
7, 10. Najważniejsze nie atak, a obrona, jak to mówi złote przysłowie piłkarskie.
A nie najlepsza obrona jest atak?
Najlepszym atakiem jest obrona. Tylko lewa ręka, kolego, okulary.
Ale... Ja nie na fejma, ja na move.
Sytuacja. Wpada w ciebie Alan albo Tarzan, przecież oni potrafią się bić. Ty musisz, kurwa, wiedzieć, że tu teraz jest szansa, że będzie bójka. Ty musisz być na lewą. Aha! Przez lewa i prawa rękawica.
<laughs> Ty geniusz jesteś.
Dawaj, dawaj, cios, cios.
O, się zżygał zaraz.
Broń się, broń się! Tylko żebyś z prawej nie z***ał.
O!
Ale dostał w ryjec!
Czas! Teraz gramy! Jedziemy! Do ilu, do ilu?
Randgold wpłacił 5 złotych.
Randgol?
Jezu, gdzie stanik, tam mogą być dzieci.
Chwila przerwy!
Nie ma, nie ma, to jest trening!
Się zżygał zaraz.
Do trzech trafionych. O 100 subów!
I Ksylax 35 miesięcy tier 2. Dziękuję bardzo, Ksylaksik.
35 pok.
Dziękuję bardzo. I cyk do folderu. Boże święty. Ja zachowam to zdjęcie, jak Dawid będzie miał dzieci, wiesz?
Jedziemy!
Po prostu je zachowam.
Ej, faule!
Nie ma fauli!
Jaki faul?
Do trzech pierwsza połowa i zmiana.
Czemu oni w kosza grają?
No biegaj! No, ty grałeś coś?
1-0.
I ty chcesz grać na Alana i Tarzana? Jedzenie miało znaczenie?
Jeżeli będzie miał dzieci, bo jak mu przydzwonili, o w sumie.
Żarcie w zasadzie całe życie miał ma znaczenie.
<laughs> Jezus, jak on wygląda w tym wody.
2-0 w pierwszej połowie, jedziemy.
Nie. Szandor, dziękuję za 43 miesiące. Bardzo za subskrypcja, Szandor, dzięki śliczne.
Mniejsze 3.
Tak. Nie ma siadania, co ty?
Dziękuję bardzo. I Wierna Wicka, o, 2 lata.
Dobra, uwaga. 3, 4.
Kocham Xtorka, on moim idolem jest.
Ruszył
A jeśli ci się nie podoba, to chuj ci na łeb.
Ksylax. No co, kawałek materiału ma na sobie, nie wygląda źle. Ksylax.
Cześć.
Przepraszam, Ksylax, ale powiem to. Co ty pierdolisz? <laughs> Jak nie wygląda źle? <laughs> No co ty gadasz? <laughs>
Jedziesz, tyle przerwy, minuta przerwy.
Jeszcze chwila, sekunda.
Oni mi chcieli dać Borata, ale nie było.
Nie. 30 sekund. Nie. O, pomóż wstać.
Nie.
No pomóż.
Nie, samemu.
Normalnie wygląda. Nie no, Ksylax, nie mogę. <laughs> Ksylax, jak kurwa normalnie wygląda? Co ty gadasz w ogóle? <laughs> Jakie normalnie?
Samemu. Nikt ci ręki nie poda w trakcie meczu.
Dobra, jak to jest?
Damy?
Damy.
Nie wiem, wzór na materiale i tyle.
Ej, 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 ej.
Robisz kroki.
A to nie wiedziałem, to jeszcze raz.
Ale teraz możesz.
<laughs>
Kroki.
O, nie mogę!
Kroki.
Niesiona! Nie ma punktów.
Nie, jak nie ma?
Nie możesz zrobić jakiejś niesiony. Co to jest za... Co jest za ruch?
Teraz ja.
Ja nie grałem nigdy w koszykówkę.
Widać.
Paczuchy, zaraz będą, wiem, zaraz paczuchy otwieramy. O!
Powiem...
Pokaż, pokaż jeszcze raz.
Kówkę.
Widać.
Wow!
O!
No!
<laughs> No!
Powiem ci, zaskoczyłeś mnie tym.
No, rzucaj.
Co ty robisz?
No co ty robisz?
No ma piłkę, tupa.
Zbieraj diables.
<laughs>
Diables! O!
O!
Ojej! Ojej! Ale easy point, 2-0.
O! Boże, tam są dzieci, się patrzą na to. Ten strój z Borata chyba byłby niebezpieczny przy takiej aktywności ruchowej. Nie no, dobrze, że ma bokserki. Ten też by był niebezpieczny, gdyby nie miał bokserek.
Nie można do kosza już się boję biegać.
Tak było, ja mówiłem zasady, jak nie słuchałeś, no to... Wow!
No co ty robisz?
Bez faulu.
<laughs>
A to tak?
Tak. O ja!
A, jakby to trafił.
Oj, oj, oj. Ładnie, 2-2, decydująca.
Czemu jest cały czas tutaj 0-1? No co? Halo? Dlaczego jest cały czas 0-1?
Co?
Przegrałem.
3-2 zwycięża Diables.
Na piłki patrz.
No, powiem ci,
A, bo to są ogólne. Okej, bungee versus... Okej, czaję, czaję.
zaprezentowałeś się w tym meczu. Gratulacje.
Ale to mało, mało logiczne.
Zobaczę. Sędzia był stronniczy. Był.
Ja powiem tak, cytując klasyka, kolano mnie boli.
A mnie brzuch.
<laughs>
Za mało wpierdala, musiał wpierdalać ten spy.
Przegrałem na potrzeby filmu, tak? Poszli!
Ja wiem, co mi się w tym stroju nie pasuje.
Widziałeś go?
Niebieskie podkolanówki, czarne by oddały. <laughs> Co ty? Co to jest, kurwa, stary Ksylax? On jest w bokserkach w jakimś body, co mu się na jaja zahaczają. Tutaj podkolanówki by nic nie zmieniły. <laughs> Tu by nic kompletnie to nie... On by mógł nawet nie mieć tych pod... To... No ładnie wygląda. Nie, no nie mogę, Ksylax, za miły jesteś. <laughs>
Ketli!
O nie!
Ale go zrobił!
Ale można?
Tak można, no. 2-0.
Ej, to było dobre.
Zarąbiście.
Za wysoki on jest!
Nie no, Ginold go robi jak chce.
Ja przegrałem specjalnie.
Ta.
100 subów. Maleńko.
Teczko.
To co, jak oceniacie?
Znaczy nie, no nie jak my oceniamy, jak ty ocenisz dzisiejszy trening i czy rzeczywiście, bo widzę tutaj wróciłeś już przebrany i leciutko zmęczenie wjechało, co?
Ale go klepnieli. Fiu, fiu.
No takie lekkie, ale to bardziej zmęczony byłem po jedzeniu niż po grze. Po jedzeniu.
Przecież ty byłeś spuchnięty po minucie jak bicia się na lewą rękę i żeś zdychał jak Ginolda grałeś.
Już koniec treningu? Tak, to chyba koniec.
A ty widziałeś siebie, jak miałeś chwilę zagrać kosza?
No dobra, ale chłopie, ale ja karierę koszykarską mam za sobą.
Pomyśl sobie,
15 lat temu już to zostawiłem, reprezentacja Polski, NBA, Marcina Gortata, to ja uczyłem pierwszych wsadów.
jak będziesz na przykład może kiedyś jeszcze w coś brał udział ze sportem, czy będziesz się bił, dzwoń, my tu jesteśmy na miejscu i za odpowiednią stawką ci.
Przecież...
I przypominam ci o tym, że wisisz nam po 50 subów.
Jak miałem się z nim bić.
Ale fajnie, że wpadłeś, myślę,
Tak, tak.
Fajnie, że jesteś. Żarcie postawiłeś.
serio, jesteś miłym gościem. Oceniam, mówię.
A jakbym nie stawiał, to już bym nie bił gościa.
To nie, już by nawet nie było zakończenia filmu.
Nie, też byś dla mnie był dobrym gościem.
Tak?
Może nie aż tak, ale... <laughs>
Jarowa gadka.
Fajne.
A widzowie, subskrybujcie ten kanał, zostawiacie łapkę w górę.
O.
Bo Diables się naprawdę stara, widzowie, przyjechał do nas z Warszawy.
Przyjechałem, zapłaciłem <laughs> za jedzenie.
Ja spędzić dzień z przyjacielem jest najcenniejszy.
Zobaczcie, jak mu dasz 50 subów, już zapomnę o tobie. Widzowie, dziękujemy, widzimy się, cześć.
Fajny odcinek.
Siano.
Fajny odcinek. Podobał mi się odcineczek. O, podobał mi się odcineczek.